Dobra, witamy w Brain Show, dzień dobry, gramy.
Jej, siemka.
Ja.
Ja.
Zwarci i gotowi?
Nie.
Jedziemy.
No to do boju!
Zwarta dupa.
No to do gnoju. O, i tak macie was.
O.
I ten Chucken.
Widzisz ten cycu jak ten?
<laughs>
No, ja jestem sam, jestem osobny,
Jesteś wyrzutkiem. Jesteś
Tak, po prostu to jest
kurwa.
wyrzutkiem.
teamplay, teamplay.
Handicap 4 na 1.
<laughs> 4 na 1.
Jesteś wyrzutkiem, kurna.
<laughs>
Dobra, let's go.
Bo jako jedyny używam klawiatury, nie?
Jak on tu tańczy.
Każdy słyszy grę? Żeby nie było.
Tak.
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 Dobra.
Tak, jest słyszana gra.
Bo czasami są błędy.
Ale moonwalk, ale moonwalk.
Witam, witam i o waszą wiedzę pytam. Sprawdźmy, kto jest dzisiaj w
Jest ujowa.
Shut the fuck up.
formie, a kto urąga normie. To taka moja mała improwizacja.
<laughs>
A teraz proszę o powitalne brawa dla naszych uczestników.
<laughs>
Dla nich to coś nowego.
Hehehe.
Czy ja wiem, czy nowego?
Dzień dobry.
Maksymin!
Dzień dobry, to ja.
Jedna przegrana? Nic się nie stało. Uwierz mi, byli gorsi.
Hej. Hej!
A no tak, bo przegrałeś.
Cycu! Przed programem widziałem, że były czytane ciężkie encyklopedie.
Chłopie.
Oho.
Kurwa.
Może jest to jakiś sposób.
O.
On i czytanie.
Ty i czytanie.
Darmozjad! Już kiedyś zabrzmiały dla ciebie triumfalne fanfary. Czyli tym razem mam stroić puzon?
God damn it!
Pieseł!
O, halo.
Dobrze, że
Hał, hał.
Pieseł!
jestem tylko prowadzącym. Nie chciałbym z tobą konkurować.
To samo mówi.
Ta.
Nerd! Wyglądasz wspaniale.
Nerd!
Masz
Nerd.
A dziękuję.
uśmiech na twarzy, a to mi się ze zwycięstwem
Nerd.
Ale wygląda jak nerd
A.
kojarzy.
trochę, nie?
A.
<laughs> Trochę, trochę.
<laughs>
Trochę tak.
No kuba, na luzie teraz będzie, jako pierwszy.
Ten cringe'owy taniec.
Nie wiem, czy będzie na luzie.
Czas rozkręcić tę karuzelę wiedzy.
Generalnie jest jakby skręcam w środku, jak tylko widzę
Startujemy! Wyścig
O nie,
O!
czas
prezentera.
wyścig!
O, wyścig z czasem.
zacząć!
Wyścig z czasem.
Zaraz polecą iskry z palców.
Oho.
Im szybciej odpowiecie, tym więcej punktów zgarniecie.
Szybciej niż przeciwnicy.
Okej, okej. Ale nie kto pierwszy.
Pieseł!
Ale rymy.
Jak tak patrzę na twoich
O!
Odbierasz.
przeciwników,
Pieseł, zwierzęta, no muszą
<laughs> Zwierzęta!
Mądrej
być!
Zwierzęta, pieseł.
legendy!
biega, pełza i merda
<laughs> Come on!
Oczywiście.
ogonem.
Jak pieseł, to zwierzęta.
No.
Let's go.
Które z podanych zwierząt jest wszystkożerne?
Oho.
Wydaje mi się, że ten.
Dobra.
Też.
Mnie też, że ten.
Sprawdźmy, kto odpowiedział
O!
Nie?
poprawnie.
Serio?
Niedźwiedź.
Cycu!
O!
Niedźwiedź!
Brawo!
Serio, ludzie?
Ja bym powiedział, że hiena,
Jesteś z siebie dumny.
To ja też.
kurna.
Hiena jest padlinożercą.
Też bym powiedział, że hiena.
Chłop czytał za dużo.
Humbak?
Humbak.
Niech będzie to.
Obstawiam, że to.
Chłop czytał dużo encyklopedii.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi. Nerd!
O,
Yeah!
Ty nerdzie, ty!
wow.
Ostrożną wiedzę.
Kurde.
Ty nerdzie.
Które zwierzę ma tylko jedną nogę?
Kikut ma 3. What?
Nie wiem, czy dobrze odpowiedziałem.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od
Chyba ślimak, a nie
No ślimak.
marnotrawstw.
wąż.
Zdania podzielone.
Ma.
Ślimak ma nogę, no.
Taka!
Jak jedną nogę, kuźwa?
<laughs> No ślimak ma nogę,
Ślimak ma jedną
Na
co ty nie wiedziałeś?
nogę.
jakie zwierzęta relaksująco działa zapach kozłka lekarskiego?
A skąd ja mam wiedzieć? Dobra, to będzie to.
Nie wiem, I don't know.
Nie wiem.
Nerdzik?
Nie, strzelam, strzelam.
Chyba konie, chyba konie.
Też strzelam.
Też.
Yeah!
Kurde.
To nie jest kocimiętka czasami?
Chyba tak.
Zostajesz nowym liderem.
Ho, ho.
Afrykański kuzyn dzika to.
Dobra, to.
Easy.
Taka świnia z Afryki.
Widzę jednogłośne odpowiedzi.
Guziec!
Ciekawe tylko, czy są poprawne.
Oryx.
Kurwa.
Guziec?
Dujker.
W tym programie nowe
Dujker?
Tak, był tam dujker.
Wow.
Tujk.
Jak nazywa się wydzielina, którą skunks opryskuje napastnika?
Sraka.
Gówno!
Oho.
Co?
I don't know.
Raczej to bym wstawiał.
Też obstawiłbym to.
Nie wiem, czemu to dałem.
Pieseł.
Piżmo.
Why?
Jad!
No czemu jad?
Nie wiem, za szybko kliknąłem.
Jadowity skunks!
Jadowity skunks.
Oczy ci wypala.
Spowodowany występem przed Uczestnicy prezentują się dosyć przeciętnie.
Oj, pieseł, pieseł. Co Kuba przeciętnie?
Echam. Weźcie go wywalcie z programu.
Dokładnie.
Gotowi na jeszcze większą dawkę emocji?
Dynamit?
Rozpoczynamy kolejny.
Nie, baloniada.
O Boże.
Balony z łukiem.
Nie dla osób z lękiem wysokości. Po dobrej odpowiedzi możecie przebić balona przeciwnikowi. Po wasz balon pęknie.
Okej. A, to kto pierwszy?
Trochę polatać.
Tak, ale jak odpowiesz źle, to masz.
W której kategorii...
O nie!
Nie!
Najgorsze.
Ludzie!
Znani ludzie.
Maxplaier!
Jakie filmy, na jakiej platformie nagrywa Maxplaier?
Kraju jest Popek?
Królem jakiego kraju jest Popek? Łatwe.
Bardzo proste.
Really?
Ono!
Maksymin.
Król Albanii!
Wybierz przeciwnika.
Aha, dobra.
No hej.
Nerd.
No wiesz ty co, pierwszy raz w programie
No jesteś drugi w kolejce, no to musiałem.
Na wypadek upadku z takiej wysokości.
Musiałem.
No, taki jesteś.
Z jakiego kraju pochodzi Pele?
Kto?
Kto?
Wy jesteście głupi.
No kurde no!
Nie, no wiedziałem!
No nie No ja klikałem Brazylię.
Czas
<laughs> A, okej, ty jesteś trzeci.
No przeco wiadomo, że mnie.
<laughs> Drugi w kolejności.
Mogłem wywalić nerda, ale niech pogra sobie jeszcze.
Głową. Uważaj.
Tak nie pogram w tej kategorii.
<laughs>
Samuel Colt był słynnym amerykańskim producentem.
Nie wiem.
Aj!
No Colt!
Tak.
Colt!
A, Colt, dobra.
No tak, broń, broń, broń.
Faktycznie.
Broń strzelecka.
No Colt.
Szukałem.
Ja
Ty tu kolego za dużo się wystrzelałeś.
Ja za późno przeczytałem.
Maksymin! To już nie czas na pomyłki.
Maksymin.
Został ci ostatni balon.
Shut the fuck up.
Ale to powiedział w taki sposób.
Na jakie zaburzenie cierpi twórca Facebooka Mark Zuckerberg?
Mark Zuckerberg?
Jest rudy, jest rudy.
Zuckerberg? Nie wiem.
Nie no.
Oj, oj.
Daltonistą jest?
Tak.
Nie
Nie wiedziałem.
Ja myślałem, że choruje na bycie rudym.
To nie jest znany człowiek.
Salvador Dali kojarzony jest z...
O Boże.
Surrealizmem.
Dobra. Ale się walnąłem teraz.
Ja nie odpowiadałem w ogóle.
Ja też nie.
Pieseł w ogóle wisi.
No wisi!
Ja miałem 50-50.
Teraz się skupicie na mnie.
Sezon na pieski, halo.
Podczas kręcenia filmu Pasja, grającego Jezusa Jima Caviezel'a.
E?
A skąd mam kurwa to wiedzieć? Nie oglądałem filmu, nie. What the fuck, man?
Pasja, no to jest ten, o Jezusie, ale nie mam pojęcia.
wiem, Ja nie oglądałem.
Poraził piorun?
Piorun.
No to nara.
O fuck!
No tak, no tak!
Co? Nie wiedziałem, że tak to się dzieje.
No tak, tak, ale mamy drugie miejsce, więc spoko.
Wyrastasz ponad poziom reszty.
Tak, no Rocky nie musiał odpowiadać.
Wow!
Rocky nie musiał odpowiadać.
Murder kill.
No.
Ile?
Ale mamy drugie, więc spoko.
Ja coś tam dostałem.
Pieseł!
Ej!
Liczyłem na więcej.
Prowadzenie, ale nie napawaj się tym zbyt długo.
Co się cieszysz, krawaciarzu ty?
Konkurencja nie
Różowy to męski kolor.
Bardzo.
Końca rundy. Z każdym pytaniem jest coraz więcej emocji. W takim razie polećmy z kolejnym.
Dawaj.
Oh yeah.
Dynamite! Albo kradzież.
To teraz będzie
Wyłączcie mu ten taniec.
A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy.
Zielone.
Spadające punkty!
O!
O nie.
Spadające punkty.
Było?
Nagrodzi was bogactwem. Tylko dobra odpowiedź zgarnia
A, dobra, wiem.
Co?
punkty.
Dobra.
Zła odpowiedź i tracicie kolejkę.
Jest.
O kurde.
Na kolejkę to jest.
Zjad. Która kategoria
Oho.
O.
pozwoli ci błysnąć wiedzą przed znajomymi?
Zobaczmy.
Przyroda, przyroda.
Codzienność była.
No właśnie mam.
Nie.
No w czym czujesz się mocny, no?
Były zwierzęta.
Poznać
Budowle i zabytki.
Oh god.
Nie wiem, zabudowla albo zabytki, albo przyroda.
I don't know, man.
Co zostało zburzone 11 września?
Machu Picchu to miasto zbudowane przez
Nie?
Nie?
Co?
Przez Inków! O Jezu!
Azteków wszyscy chyba zaznaczyli.
Tak!
Azteki, no.
O matko!
Madame Tussauds to muzeum.
Co kuźwa?
Madame
Dobra, nara. I don't know, man.
Dobra.
Wow.
Excuse me.
Tak nagle se 400 punktów zgarnął.
Z internetu korzysta.
No, z Wikipedii.
Hagia Sofia to
Co kuźwa? I don't
Co? Nie? Dobra.
Trafiłem meczet, okej.
Nie wiem.
Ja cerkiew kliknąłem.
What the shit?
Zjad!
Jakieś może normalne nazwy?
Odpadacie z kolejki wszyscy praktycznie. A nie!
Nie no.
Gdzie znajduje się świątynia Lotosu?
dobra.
O Jezu.
Kurwa, no pewnie, że Japonia.
Co?
Nie?
No, Nie, Indie.
W Indiach?
W Indiach! Ty, ja myślę, że... Aha, bo ja nie mam kolejki teraz.
Tak, nie miałeś kolejki.
A.
Trafił.
Najwyższym budynkiem na świecie zbudowanym z cegieł jest.
Kurde. Cegieł? O.
Nie?
Okej.
What the fuck?
Strzeliłem!
No, no przysiągłbym, że Empire State Building, nie?
Chrysler Building? Ja też.
No to właśnie
Nie, był z metalowych bel.
Lidera rozgrywki.
Cycu.
W jakiej części budynku wykorzystuje się
O.
Tylko on.
gonty?
Tylko on.
Nie wiem sam.
No.
No to strzelaj, nie masz nic do stracenia. What?
Wow.
Dobra, teraz
Aha.
Co za cycek, nie?
Punkty wędrują na twoje konto.
Cycu.
Dobra, mamy a to już koniec rundy.
To jest koniec?
A nie.
Nie.
Jaki styl architektoniczny reprezentuje Pałac
Nie.
Oh my god.
Kultury i Nauki w Warszawie?
O Jezu.
Aha.
No why? Czy ty
What?
Pierwszy.
wszystko weźmiesz? No.
Cycu! Szybko i dobrze.
No bo on strzela!
Kolejna
Robisz? To ja warszawiak
On nie zna się, po prostu strzela.
Ja strzelam.
jestem. Ja tu z Warszawy jestem.
God damn!
O, dobra.
Kolejnej garści pytań czas na
No, kurde, strzeliłem większość dobrych.
Ale runda, nie?
Dobra, on tak strzela, to będziemy go strzelać w finałowej rundzie.
Nerd, świetnie ci idzie naciskanie losowych przycisków. Maksymin! Czwarte miejsce.
Dosłownie.
Do podium niedaleko.
Niedaleko do podium.
Darmozjad! Zamyka podium. Pieseł!
Pieseł!
Drugie miejsce jest twoje.
Nice.
Cycu! Jesteś na szczycie!
Yeah.
Chciałbym nacierać się twoim intelektem.
<laughs> Intelektem!
Fuck man, o.
Chyba szczęściem, kuźwa.
<laughs> Naczytał się książek.
Fuksem.
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej.
No chłopie, byłem w klubie
Encyklopedia przecież czytał przed tym.
Lubicie być w centrum
literackim.
O nie!
uwagi?
O, co to jest?
Czas na wybrańca.
Wybraniec. <laughs>
O man.
Wybraniec odpowiada na pytania, reszta obstawia punkty.
No nie.
Aha, dobra, to jest to.
Obstawiamy, czy odpowie, czy nie.
Zaraz się przekonacie.
No.
Nerd, oto kategoria.
Nerdzik, weź coś łatwego.
Nerd.
Przemysł, uuu.
Czy to coś, co ci odpowiada?
Daj politykę, nie było jeszcze.
Nie!
Legend nie było, legend nie
Dobrze.
Nie, nie, nie.
było.
Coś dla siebie wybieraj.
Polityka.
Niech będzie różne
Różne
A.
różności.
Różne różności.
Zobaczymy.
Zobaczymy, kto w loży zwycięzców ugości.
Za różne to.
Co? Co to ma być?
Kto pierwszy?
Nie wiem, zobaczymy.
Ja. Wybierz mnie, wybierz mnie.
Oh god.
O, pieseł.
Jak myślicie, czy udzieli dobrej odpowiedzi?
Myślę. Myślę.
No nie wiem, nie wiem.
No nie wiem, kto...
Nie
<laughs>
Ja, czy
wiadomo co tu jest, co to będzie.
Aeroplan to dawna nazwa.
Europlan.
Wow, ale proste.
Dobra, to jest łatwe, to jest banalne.
O, to jest... Wow.
Banalne.
Była prawidłowa
Nice.
Czy wy...
odpowiedź! Punkty wędrują.
Yeah, boy.
100! Minusowe punkty?
Skakuję na trzy. No tak.
Tak.
Ta.
Nie zaufałeś mi.
No tak.
No, myślałem, że trudniejsze pytania dostanie.
Oha!
Max.
Czy ja odpowiem?
Nadszedł czas obstawiania. Czy odpowie poprawnie?
Pamiętajcie, że jestem mądry.
Dobra, to jak są takie proste pytania, to trochę tak.
Pamiętajcie, że ja jestem mądry.
Cycu, wybierz mądrze.
Zobaczymy.
Klajster służy do.
O Jezus.
<laughs>
Nie, no.
Klajster.
Klajster?
Klajster.
Co to jest?
Nie wiem.
I don't know!
Trafił?
Maksymin!
No, do klejenia!
Nie! Jest! Jest!
Na nich.
O fuck off!
No co za Chucken?
On strzela po prostu.
Ty no Chucken ile ma punktów?
No to jest 50-50, no. Klajster,
Oh
O Jezu.
kurna.
my god.
Jak myślicie, będzie znać odpowiedź?
Nerdzie.
To jest nerdzik?
Mogę sam na siebie zagłosować? Nie mogę.
Nie, ty nie możesz.
Szkoda. <laughs>
Ale w twoim tym jest, żeby odpowiedzieć.
Dobra, jestem pewien.
Wymówka to inaczej.
O, wow.
Aha.
No.
Really?
Wait, what?
Come on.
No.
Really?
Każdy wiedział, że ta
<laughs>
Nice!
kategoria to
Jezus!
Musiałem się
moja specjalność.
Już się bałem.
upewnić, że to
Brawo!
<laughs>
Już myślałem, że dasz jakąś korbę czy coś.
Nie, no do przesady.
O!
Czy ja będę ostatni?
Kto teraz? Nie.
Nie, nie będę ostatni.
Jak myślicie, czy udzieli dobrej
<laughs> Pytanie tak czy nie?
Trudne, trudne. Coś trudnego mu dajcie.
Coś trudnego się wylosowało.
Co w języku hiszpańskim oznacza słowo Ekwador, będące nazwą jednego z państw?
O!
O!
Ekwador.
The Ecuador.
To jest łatwe, to jest banalne wręcz.
No chyba to...
Chyba dla
Jest bardzo
Ja chyba dla mnie też.
ciebie, tak?
górzysty kraj bardzo.
Brak zaufania do innego czasem się przydaje.
Równik! Fuck.
No równik, no.
No Ekwador jakby...
Ekwador.
No nie.
No.
Equal, z angielskiego equal, równe.
A no w sumie tak.
Serio?
No, pod takim względem pomyślałem.
Wow.
No to Darmozja też.
Jak myślicie,
Okej.
No, no.
będzie znać odpowiedź?
Oj, patrząc po jego punktacji, nie wiem.
<laughs> Oj, nie wiem, nie wiem.
Straciłem punkty przez was teraz.
Ta, ta.
<laughs>
Co oznacza po łacinie imię Małgorzata?
No.
O Jezu.
<laughs> Co to jest?
Różności.
Fuck, man.
Nie wierzę własnym oczom.
O!
Ej!
Wszyscy
Nice!
O!
zdobywacie punkty!
Wszyscy na tak.
What? Strzał czy wiedziałeś?
No miałem 50-50 generalnie. Bo kryształ
Mhm.
Perła, takie piwo.
albo perła.
Uczestnicy przechodzą dzisiaj samych siebie.
Mhm.
Show, które nam fundują, jest na najwyższym możliwym
Myślałem perła albo kryształ.
O, nagle jesteśmy na najwyższym
poziomie.
<laughs> No nie wiem.
poziomie, tak? Mhm.
Wow.
Nice.
Dobra, ale mam podium póki co, dobrze.
Ja generalnie straciłem więcej punktów niż zyskałem, więc...
A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy.
No.
Co to będzie?
Kleptomani zacierają ręce.
Kradzież punktów.
Oho.
Czas na kradzież punktów.
Chucken, szykuj się.
Kurna śmiecie.
Ten, kto odpowie poprawnie jako pierwszy, może
Oho.
Ograbia.
No i dobrze.
ukraść punkty.
Kleptomaniacy jedni.
Przeciwnik ma więcej punktów od ciebie? Pora to zmienić. Cycu! Jak tak patrzę
O!
No nie.
Piłka
na twoich
Oho.
nożna sport! Piłka nożna
przeciwników, to
<laughs>
sport!
nie wygrywa.
Kraj świata.
Dawaj, piłka nożna sport!
Kraj świata.
Zwycięstwo masz
<laughs> Nie no, żartuję.
Dawaj sport.
Kraje świata.
No
dłonie!
Tak gnój!
nie.
Przekonajmy się, jak dobrze znacie kraje świata.
<laughs>
Dobra, może nie będzie tak źle.
Kraje świata.
Już widzę, jak on bierze piłkę nożną albo sport.
Jak nazywa się hiszpańskie miasto słynące z festiwalu toreadorskiego?
O Jezu.
Terroradorskiego?
Of course.
Co?
Fuck. Nie zdążyłem.
Pompeluna.
Maksymin!
Co?
Pampeluna.
Czas
Dobra, zabieraj mi te punkty, daj!
Myślałem, że Barcelona.
Nam, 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 nam.
<laughs> Jak się wysypie.
Pompeluna.
Egzekucja wykonana.
500.
Yahoo!
Ohoho!
500 plus!
Egzekucja.
O kurczę.
Egzekucja. <laughs>
Jak nazywa się stolica amerykańskiego stanu Floryda?
Kurde.
Nie, dobra.
Co?
Aj! A nie.
No tak.
No dawaj, dawaj, przywłaszcz sobie
Telehapsy!
What the fuck, ja nie
kilka
Nie
widziałem.
punktów.
celowałbym w tą odpowiedź.
Ech,
Dawaj,
Ja też.
teraz
Chiku.
No je...
pieseł jest na górze.
No tak.
Bardzo dobrze. Nie, razem będziemy.
Cycu! Ups, chyba ci coś ukradli.
Co? A, tak.
No, to się równo.
<laughs> Jak to źle brzmi.
W którym kraju jednym z języków urzędowych jest migowy?
Razem będą.
O fuck.
Co?
Wow, I don't fucking know. Trafiłem! <laughs>
Nie zdążyłem.
Co ty kliknął w Nowej Zelandii?
Kurde, myślałem, że albo Uruguay, albo Nowa Zelandia.
Man!
Trafiłem!
Będziemy trzymać.
No i teraz Max będzie
Give me that.
Przestańcie mi okraść te punkty, chamy!
pierwszy. <laughs> Żeś to zbierał, to masz.
Jaki strzał.
Teraz wiadomo, komu będziemy kraść.
Maksymin,
No.
Oj, mate!
wskakujesz na fotel lidera.
Oj, oj.
Jak się nazywa największy kraj hiszpańskojęzyczny?
Co tą Hiszpanią?
Ah!
Co?
Of course.
Argentyna.
Oho.
Yes.
Jak to?
Cycu!
Czy ktoś zaznaczył Hiszpanię?
Ja Meksyk.
Kradnij od...
Ja Meksyk. Ja dałem Meksyk.
Ja
No ja ten po lewej,
Cały czas Hiszpania,
Brazylię klikałem.
Brazylię. Nie wiem czemu, zapomniałem o
Hiszpanię.
Nie no, Brazylia jest gigantyczna przecież.
brazylijskim.
Argentyna jest większa niż Brazylia.
Bez nerwów. Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje.
Argentyna jest większa, kurde. Dobra.
Chyba że Brazylia nie ma hiszpańskiego? Nie wiem.
Czyżby? A nie.
W którym stanie USA leży miasto Miami?
A rzeczywiście nie ma.
O.
Fuck! O 0,4 był szybszy!
No jak kliknęli!
Nie zdążyłem.
Yo!
O 0,4 był szybszy.
Punktów.
Czy setne nawet.
<laughs> Cycu, dawaj. <laughs>
Nie
Kurwa!
Kurde.
zdążyłem kliknąć.
Florida, Miami!
Nice.
Nie pozwól, by uszło mu to na sucho.
Nie zdążyłem kliknąć.
Oj, nie ujdzie.
Ale co?
Jeszcze, czy nie?
Ale drugie miejsce nie, chyba to. A jeszcze.
Jak nazywa się nieoficjalna stolica Szwajcarii?
O!
Wiedeń?
Fuck.
Mam!
Berno!
Pieseł! No to kogo chcesz okraść z punktów?
Berno!
Maksym!
Samego siebie!
Oczywiście.
Kurwa, ja pierdzielę. No i spadam na trzecie.
Nice! Dwoma
Gdzie?
Maksymin!
pytaniami nagle się ustabilizowałem.
Na czwarte spadam!
Tak.
Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje.
Ja przejmuję trzecie.
Ej.
Nice.
Stolicą którego państwa jest Waszyngton?
Nie! Misklik!
Co?
Czy ja byłem pierwszy? Kto był pierwszy?
No nie!
Ja!
Dobra,
No!
O!
No nie!
Co chcesz?
już myślałem, że misklik zrobię.
Zostaw moje punkty.
Dawaj go! Dawaj go!
Dawaj!
Ja za wolno czytam, no!
Why? Ja klikałem.
Pieseł! Chyba
Ja myślałem, że misklik zrobiłem.
Jak kuźwa wszyscy kliknęli nagle.
Kurwa.
<laughs> Koniec.
Koniec.
Kurde, wolałem, żeby
Shit!
runda się zakończyła.
nie było tego ostatniego pytania.
Spójrzcie tylko na uczestników. Są zwarci i gotowi na dalszą
Shit!
Nie za bardzo.
walkę.
O, dobra, ostatnia runda.
Ale co, ale teraz mimo, że mam dużo punktów, to i tak będę miał mało życia, bo jestem przedostatni?
To, na co czekaliśmy.
Tak. Znaczy nie, proporcje.
Nie, będziesz miał gdzieś tak
No.
Względem tego, co jest na pierwszym, czyli mnie.
3/4 życia chyba?
Pokażcie mi. A nie, całkiem sporo, całkiem sporo.
No, 3/4 życia.
Dobra, dobra.
Nerd ma najmniej.
Ekran za wami symbolizuje życie, które
Darmozjad.
No.
Nie, nerd ma dużo.
otrzymujecie na
Znaczy nie,
Nie, Darmozjad ma.
Darmozjad ma mało.
Nie, Darmozjad.
Darmozjad ma najmniej.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić
O Boże.
Dobra.
przeciwnika. Za złą sami oberwiecie. Czas wyłonić zwycięzcę.
No może sobie pasywnie pogram.
No, ja też będę pasywnie grał.
Mistrzowie bank.
Jak nazywa się największy typ łodzi wojennej wikingów?
O kurde.
O Boże.
Nie mam zielonego.
Drakar.
Drakar.
Tak, chciałem
Drakar.
Kurde, no nie zdążyłem kliknąć.
też to, kurde.
Cycu! Tak! Dobra odpowiedź!
Czytałem wszystkie odpowiedzi.
Strzel sobie jednego w nagrodę.
Nie byłem pewien, kurde.
A strzel sobie jednego w
Ja nie wiedziałem, więc wolałem.
Chelsea.
nagrodę.
O, dawaj mnie.
Why?
Ech.
Żeby się wyrównało ładnie.
Ale się wyrównało?
Które z
No.
Tyle z moich punktów.
miast jest najwyżej położone?
O kurde, dobra.
What the fuck?
Nie mam pomysłu.
I don't know.
Ale wszyscy oberwiemy, jak nikt nie odpowie.
Taszkent chyba?
Trudno. No co?
Strzeliłem!
Co ty kurde robisz?
O, Teheran.
Cycu!
Dobra.
Świetnie!
Jakiego on ma farta dzisiaj, nie?
Wybierz ofiarę!
On klika wszystkie przyciski naraz chyba.
Why me?
<laughs> Nie wiem.
Przecież ja miałem mniej niż taki kuba nerd albo pieseł.
Gazem jest cienką linką używaną przez.
Using.
Using!
No guys.
No strzelaj, kuwa, taki mądry jesteś.
Kaletników chyba?
Fuck!
Nie pozostawiasz mi wyboru.
Teraz mi nie weszło.
Strzelam!
Co dałeś? Co zaznaczyłeś?
Żeglarze.
Szewców?
Szewców, tak.
Ja bym też strzelał
Teraz pytanie ratunkowe.
Aaaa.
Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
Tak. Halo, nerd, ile ma HP?
No właśnie. A cicho siedzi.
Tyle co ty.
Naturalna większa od 1 i
What?
A, w kształcie jakiego?
posiadająca tylko dwa dzienniki to.
A?
A?
Max wie, bo była ta odpowiedź.
No to chyba było nawet pytanie to kiedyś.
Nie kojarzę.
Rządzisz!
Pandy.
Trzymaj więcej energii!
Wow.
Było, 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 było.
Kurde.
Jak często odbywają się Igrzyska Olimpijskie?
Nie
O wow, Max.
Kurde mać!
<laughs>
Ja od lewej tym razem czytałem.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
Nerd o 1% więcej ma.
<laughs> O jeden miał.
Ile? Ile?
Ile?
Czas wrzucić bieg.
O no. Ile?
Moc broni rośnie.
Moc broni!
Glukagon to hormon wydzielany przez
Glukagon!
O Boże.
Spokojnie.
Szóstka.
Nerdu!
O Jezu, faktycznie, Boże, debil ze mnie.
Coś ty zrobił?
Debil ze mnie.
O!
Prowadzący ci przywalił.
Ma siedzibę.
<laughs> Ma siedzibę w...
Guys.
UNICEF, gdzie ma? No co guys? No strzelaj, kurwa, mądrala.
A,
Genewa?
Darmozjad.
Nie, Nowy Jork.
Jak ja lubię złe odpowiedzi.
Nowy Jork.
Dzięki nim mogę sobie postrzelać.
Chciałem Genewę, nie wiem czemu. <laughs>
No dla mnie bez różnicy. Ja i tak.
Chyba lubisz życie na krawędzi.
Ale same trudne pytania.
Tylko
No.
No, trudne są.
No.
O, pomocnicze.
Pytanie ratunkowe.
O wow, super mi to da.
Ratunkowe.
Super dużo mi to da.
Kto chce zostać dłużej w programie?
Czemu prowadzący do nas strzela?
Wielkie bloki kamienne stawiane w celach rytualnych nazywane są.
Maksymin!
Pum.
Jakie będą odpowiedzi?
No to jest łatwe przecież.
Świetnie!
No.
O, ale trafił.
Twoje konto.
To nie było trudne.
Dobra, dobra.
Trzej muszkieterowie to Atos, Portos i...
Spokojnie.
Wow.
Co ty, Aramis.
Aramis.
Bardzo.
Nie wiem, chciałem któryś właśnie z tych dwóch.
Oh, God damn it.
Ała.
Maxa trzeba obić.
Ej, shut the fuck up!
Stawka rośnie.
No, no Maxa trzeba.
O, o.
Teraz dopiero poczujecie moc tej broni.
No,
No, no.
Dopisek do listu umieszczony na końcu, po podpisie autora to.
Jezu, co?
No kurde!
Postscriptum.
Postscriptum, postscriptum.
Kurde, za wolno czytam.
O!
Za wolno czytałem.
Ja za wolno czytam też.
Przyłożyć!
Za chłop.
Man.
O!
No.
Czyli kogoś muszę... Dobra, komplement, Chucken, komplement.
Komplement, będę sprzątał kuchnię zawsze po sobie.
Komplement, nie obietnica.
I dobra, masz zajebistą wagę, schudłeś przez tą dietę, zajebisty cosplay miałeś na tym Pyrkonie.
Ja już spalony.
Każdy do ciebie łaził po
Dobra.
Clean ci wyszedł ten cosplay na Pyrkonie.
zdjęcie.
Jakby co wyszedł?
Clean bardzo.
Clean, dobra, Rocky.
Masz ładny zielony pasek życia.
Mhm.
Bardzo dobry z ciebie kierowca wyścigowy.
Ho, ho, dobra. Ty się tutaj.
Miejmy nadzieję, że umie pływać.
O ty śmieciu.
<laughs>
Zaczął od obietnicy źle.
A żebyś skończył na czwartym miejscu.
<laughs> Tak będzie, tak na pewno będzie.
Alabastrowy to odcień koloru.
Alabastia.
O Jezu, co?
Alabastia.
O nie, nie,
Fuck!
O,
Biały?
musi zaboleć.
serio, Rocky?
Nie, ja strzelałem niebieski.
Alabaster.
Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie odpowiadanie na pytania.
No niestety. <laughs>
Ty prowadzący, ty w ogóle nie powinien strzelać do nas.
Ratunkowe?
Gnoju ty.
Jeszcze nie wszystko stracone. Pytanie ratunkowe
Ratunkowe to gówno daje teraz.
A to i tak nic nie da, to tak nic nie da.
prosimy.
No wam już nie.
True.
No daje to 20 HP, a broń jest na one hita.
Jak nazywa się żagiel i jeden z podstawowych elementów ożaglowania?
Teraz 60 zadaję.
Ja nie chcę.
Dobra, zobaczymy.
Mi to niepotrzebne. Tylko jak źle odpowiesz, to dostaniesz gonga.
Ja wiem. O Jezu.
<laughs> Fuck.
<laughs> Fuck!
Shot chyba? Nie.
Fuck.
I don't give a fuck! No.
Hulk albo shot chyba.
I o to chodzi. Mam jeszcze trochę
Oh, fuck!
Oh!
energii.
What the fuck?
What the fuck?
A, nie uratujecie to.
Fuck.
Nie.
Flaga z trupią czaszką i skrzyżowanymi piszczelami to bandera.
Nie wiem, ale...
Wow.
Wow.
God damn it!
Jest.
O, nerd.
Nie!
Jest, dobra.
Wiecie, kogo strzelić?
Ner.
Wybierz ofiarę.
Ej, możesz sobie zagwarantować drugie miejsce? <laughs>
Dawaj, dawaj go, dawaj go. Żeby było równo, równo niech będzie.
Dawaj go! Dawaj go!
Niech będzie równo.
Jeśli przegram, no to...
Dobrze.
Marcin! Uważaj, rozgrywka może się
Niech będzie równo.
God damn you!
zaraz dla ciebie skończyć.
Shit. Takie łatwe pytanie, nie?
Kilka osób blisko kąpieli. No cóż, razem zawsze raźniej.
No.
Let's go.
Ozdobny uchwyt metalowy na drzwiach, czasem w kształcie głowy lwa, to.
Oho.
No.
No.
O kurde.
Chyba to, ale bo nie chcę ryzykować.
No dawaj,
Ja nie wiem.
Strzeli wszystkich chyba.
dawaj!
Nerd,
Nie, dobra.
Oj.
strzelam.
Nie, on nie zestrzeli wszystkich.
Antaba.
Nerd, było miło.
Myślałem, że abazur.
Nie, nie, nie wystrzeliłby wszystkich, tylko byłaby ta...
Nagła śmierć.
Tak, była śmierć, o właśnie.
Ten, co trafi, to wygrywa po prostu.
Jest.
Jeszcze nie macie dość? No to podrasowuję gnata.
O, o.
Która z substancji wymienionych poniżej działa na organizm pobudzająco?
80%.
No i...
Nara.
Jest!
<laughs>
Nie!
Ale prosto.
Co?
Kurde!
O, wow!
Jak to? Kliknąłem od razu. Od razu kliknąłem.
Wow!
Błędnie.
Ja też.
Wow, man!
Teraz najlepszy moment.
No, no cóż.
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
<laughs> Yahoo!
Podziękujmy zawodnikowi gromkimi
God fucking damn it.
Yeah!
brawami!
Wygrałem na własnym odcinku!
Albo jednak nie zasłużył.
Yes!
Spadaj!
Yes! Już mi nie zależy.
Oh, wow.
Już, już mu nie zależy.
Ale to było piękne.
Wiedza, szczęście i niewiarygodny duch walki.
Dziękuję, dziękuję. Jakie szczęście!
To przeczytacie w nagłówkach jutrzejszych gazet. Zaraz obok nazwiska naszego zwycięzcy!
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Piękny odcineczek, tańczymy.
Ja idź pan w ciul.
<laughs> Nara.